A no jeszcze ma być pełny, pełen przelot, nie?
O!
Chociaż tyle. Ale tam da, da, down Jeszcze raz?
No teraz, teraz samochody na ogół już robią coraz niższe, nie? Teraz na ogół samochody robią coraz niższe. No fakt, przydałoby się go jeszcze bardziej.
No.
Ale teraz to wyglądają coraz bardziej sympatycznie seryjnie nawet.
Tak, tak, zgadza się. Zwłaszcza w elektrykach. Elegancki basik.
Ktoś mi ostatnio powiedział, że R S sześć jest chyba głośny. W nowej.
No.
Bieda akurat.
No ale ta y, B M A, ta G, y, M pięć G, ile? G trzydzieści, no, co ta najnowsza. No ona też przecież.
To nie, to jeszcze chyba na przód, bo w G trzydzieści masz chyba ten z Supry, nie? Znaczy no.
Tak, no.
Supry, no to tam chyba jest normalny dźwięk.
Tak? Aha. Bo u nas taki klient, kolega właśnie, Maksia szefa, yy, który ma tam wypożyczalnię ogólnie, nie?
No.
No to jest taki kurwa świr, ale wszystkie auta tam przerabiają tak naprawdę ostro.
No.
Yy, no to wpierdzieli właśnie do tej G trzydzieści full przelot. Ja pierdolę. To strzela tak jak, nie wiem, tutaj chyba Supra była taki moment, że ona tak gazowała, no nie?
No.
I było tak strasznie, no to coś to podobie jest ogólnie. I on jeszcze jak nam wjechał tam za salon, jakby, bo mamy tak, że pomiędzy kamienisk-, kamieniczka, e, apartamentowce i wjeżdżasz jakby do środka, no nie?
No.
Jak tam w środku tam niosło się, kurwa. Powiem ci, że no, jak z kałacha, jakby napierdzielał, nie?
To ja naj, najgłośniejszą, jaką słyszałem, to jechało E czterdzieści sześć, ale dosłownie jak strzeliło, to myślałem, że drzewo się łamie. Taki sam dźwięk, nie?
Aha.
O, ale chyba będziesz musiał sobie przemyć głowę.
Dobra.
Bo masz ogólnie wszystko się poprzyklejało, nie?
Znaczy ja chciałem przed, żeby ci mówić. Ponoć, ponoć jest wygodniej, jak są miękkie.
Jeszcze raz? No.
Się myje. Sorry, że ja sobie przejdę się nawet.
Zdecydowanie tak. Konturkę, konturek z przodu podkreślamy, nie?
Eee...
Tutaj tak delikatnie.
Delikatnie tak, no.
Nie jakoś tak na ostro ci zrobię, ale... Ale tak, żeby go tylko podkreślić.
Jak tam Mati forma?
A?
Jaka forma Mati?
Ciepło. To brudka, tylko takie naturalne konturki i ten, to cieniowanko.
I o, chyba czwórką to wystarczy.
Czwóreczką, a nie trójeczką?
Yy, bo nie. No może trójką, oj, bo.
Ja i tak go bardziej niż powiem ci, że niż go ściągam tak od dołu, że go tak faktycznie wszystko zbiera, to ja go od góry zawsze robię, żeby on był tak w miarę naturalnie równy, no nie? Wtedy to fajnie uważam, że wygląda. Znowu nie ten zagłówek.
Też możecie pić w pracy?
No pewnie, że tak. Nie no.
Ale nie tam, ale tutaj, nie?
Nie, oni, oni mogą, tylko ja kierowcą jestem.
Jedno piwko tylko tak za mną chodziło, jak ja tutaj widziałem wszystkich, jak chodzą na bombieniu, mówię, nie no.
<laughs>
Dobrze.
No, piwko ogólnie też bym trzasnął, ale ktoś musi jechać.
Mamy flaszeczkę naszykowaną.
No to
Tak to w robocie to ciężko.
Wy dzisiaj wracacie czy nie?
No.
Aj.
No niestety.
Przyjechaliśmy się wystawić, pokazać, poprygać parę głów i...
Ja też mógłbym nic nie robić.
O takie muzyczne doznania chodzi. Dotknij panelu, aby dowiedzieć się więcej.
O Jezu. Gdzie są żyletki? Dobra, trochę na boczek. No i możemy się podnieść. Dobra.